Chciałem demo, ale niestety nie udało się. Slajdzik, slajdzik do mida, do Nejko. Nejko nie odbiera tego. Teraz Squid na zero boosta. Zabiera boosta przeciwnikowi. Daje do mida. Czy uda się podać dobrze, ale nie, Nejko od razu tutaj króci tutaj takie podanie, tutaj próbę takiego strzału. Jest demo, ale niestety Adam nie ratuje tego i jest to pierwsza bramka dla drużyny niebieskich. Squid tutaj teraz ma dobrą sytuację, leci na Ariala, ale blokowany jest teraz podanie. Niestety myślałem, że Adam to weźmie. Tutaj Nejko spokojnie jako second man chciał bronić, wolał nie ryzykować, nie tracić tej przewagi. Squid tutaj na miejscu i Adam świetnie odcina tutaj Nejko, który miałby na spokojnie sytuację do strzelenia i to taką, no nawet to możliwą. Jest demo! Czy będzie bramka? Nie blokowany przez Nejko jest Adam. Ale Nejko od razu to odbiera, od razu tutaj nie pozwala, żeby coś takiego wleciało i teraz czy to będzie bramka? Tak jest, 2-0. Pierwsza mapa raczej wygrana będzie dla drużyny niebieskiej. Tutaj pomarańczowi nie odpuszczają i to będzie chyba bramka, tak jest! Adam strzela bramkę. Tak walczyć, że wygrają może. Squid teraz w górze. Jakiś... Aj, Ariel do dubla, ale niestety nie trafiony. Adam od razu szybko, cios za ciosem. Ale nieudany, nie... Raz z flikiem była tutaj próba zagrania do Adama, tutaj żeby Adam strzelił, ale no niestety nieudana. I slajdzik zabiera do tyłu. Adam tutaj od razu chce to zabrać też. Strzelają, jest przebite. Czy wykorzystamy tą sytuację? Jest! Squid wykorzystuje tą sytuację ze ściany, wbija od razu piłkę do bramki. Ale na szczęście szybko wrócili. I drużyna pomarańczowa nie mogła nic zrobić. To jest bramka! Nejko szybką piłkę, wysoką dał i Squid nie mógł do tego doskoczyć. Niestety. Sladzik jest! Nejko 3-1! Bramka niestety nie. Tutaj szybko Nejko, ale jednak Adam na środku czekał od Squida na podanie i Adam wolał, chyba widział, że tutaj ta sytuacja będzie dość ciężka. Oj, teraz Adam za bardzo jako second man poleciał do przodu. Za bardzo.
A Squid? Coś teraz ze strzałem Squid ze strzałem 3, 4 do 3. Ekspresować. Wraca po pusta. Adam stara się tutaj challenge'ować. Oj, się pogubili. Lecz jest to miss. Adam ratuje tą sytuację. Remis, który prowadzi do overtime'a, który przyniósł jeszcze, jeszcze więcej tych emocji. I jest strzał, ale niestety Sedzik mocno trzyma ten blok.
Ja pierdolę, co wy żeście odjebali.
<laughs>
Od 15 do 23 grać w Rockecika to jest niesamowite. I teraz chłopaki na pewno mają przed sobą nie tylko przeciwników do pokonania, ale także demony w swojej głowie, bo myślę, że Rockecik to dzisiaj im się będzie śnić po nocach. Więc zapraszamy na ten wielki finał.
I nie tylko im.
I zobaczmy, jak na to odpowie Frejo, bo mają 2 na 1, tak naprawdę jest sam Hogacz w defensywie i on nie daje rady i mamy 2-0.
Frejo!
Frejo strzela drugą bramkę. Teraz Kura będzie miał okazję do zagrania, ale tutaj jest Kat Frejo, ale Kura, doskonała obrona.
Aj, Michael podaje. Wow! Piękna obrona.
I
Teraz tej cały czas przeważają drużyny niemieckiej nawet po tym wyniku, ale teraz o taktyka chyba na demowanie i Kura ma pierwszą bramkę kontaktową w tym spotkaniu.
test wytrzymałości i Kura, szkoda, że to poszło tylko na słupek, ale nie, nie jest Hogacz, nie!
Poprzeczka, dobitka, super! Co tu się dzieje?
Nie można tak grać, nie można tak grać.
Panowie, tu trzeba bramki strzelać, a nie słupki i inne poprzeczki, a Frejo teraz za karę strzela na 3-1.
Z golem.
Próbują, teraz może podanie Hogacz ze strzałem.
Ale zobaczmy, podanie do mida. Jest strzał od Hogacza, jest gol!
Mamy 3-2.
Mocniejszy strzał. Teraz Kura, właśnie ten zawodnik, który mówiłem, z jakimś Ariel Mbappé!
Wow! Nie.
Za mało boosta. Jakby najpierw, no ta była piątka, to tak naprawdę to jest taki prawdziwy mecz kompetytywny. Poczekajmy, bo Frejo z golem!
Mamy bramkę 4-4.
No 6 sekund do końca! Co tu się stało? Jeszcze Frejo, przebicie na corner. Co zrobi Kura? Weźmie setę. Teraz Hogacz zagranie do backboarda i Kura ze strzałem i to jest gol!
Hogacz teraz podaje. Kura! Mamy bramkę 4-4.
To jest gol! To jest gol! Hogacz wygrywa pierwszą mapę w tej pełnej BO piątce. I bo teraz chłopaki jeszcze bardziej będą się stresować. Więc na pewno teraz jest gol od Hogacza! I to on został zmotywowany tą mową, która przed chwilą miała miejsce. I to on jako pierwszy strzela bramkę w tej drugiej mapie.
<laughs> Oj, tam coś widziałem, backflipa walnął. Więc kura, co tutaj się dzieje?
O kura!
2-0. Już właśnie na właśnie Freya i na Michaela. Zobaczymy, może no teraz zobacz, kura kolejny, no dobrze, teraz Freya wybija, bo było niebezpiecznie. Mogło być trzecia bramka dla drużyny Hogacza. Teraz dobrze Freya tam wybija.
Ponownie. A dobrze, że teraz blokuje tutaj drużyna pomarańczowa. Michael, przebitka będzie, nie, nie jest, Hogacz wybija to. A ile blisko to było.
Nie jeden zawodnik by tutaj stwierdził, a dobra, jest bramka. I czekajmy, bo Frejo w międzyczasie strzela.
Ale mamy 2 do 1. Zamknie nam usta i strzeli nam trzecią bramkę, ale zobaczymy. Oby nie, oby działo się coś więcej. Chyba zapeszyłem.
Osoba, która znajdzie się w finale i tak naprawdę zdetronizuje Freja, ale go skatował! Hogacz. Także też mam tutaj z tyłu rzeczy, a to jest dobry bit, ale tylko na słupek. I czy Hogacz to zdabluje? Jest gol! 4-2 Hogacz! I teraz oby Hogacz zdążył, oby Hogacz do tego zdążył. Jest fake, jest fake, jest bomb, jest strzał i jest Frejo!
Piękna obrona! Pięknie, ale jest Hogacz znowu! 5-2. Gra jest blisko wygrania teraz drugiego meczu, ale Frejo nie...
<gasps> Hogacz życiówkę gra!
Hogacz! Co tu się dzieje?
Hogacz życiówkę i on jeszcze znowu wykorzysta na swoją korzyść i mamy bramkę na...
Strzela to. Zaskoczył właśnie przeciwników. Das Michael strzela i mamy 4-6.
O, właśnie o tym mówię. O tym mówię. Nie, jest miss i teraz Hogacz ze strzałem w lewy top corner, to poleci, to wejdzie!
Mam bramkę.
Doskakuje, to był double commit i teraz 2 na 1 na pustą bramkę i Hogacz ze strzałem z dublem od ziemi i mamy 2-0.
Oj. Hogacz.
Nie można tak mówić, no oni się zaraz obudzą, muszą się obudzić. Tym bardziej, że jest 3-0, nie mogę, jak oni są zgrani. To sąsiada obudzę. Także zobaczmy, co teraz zrobi Kura, on to pre-jumpuje, jest skok, jest strzał, ale tu jest też Frejo na posterunku. To jest...
Hogacz nie, podanie będzie.
Jezu. <clears throat> Ja już myślałem, że tam będzie jakiś corner, a czekajmy, Kura, jest Hogacz, nie, to jest fake, czy to był miss, nie wiem.
Kura. Double tap. Nie. Hogacz nie ma.
Faktem jest to, że teraz Frejo ma 1 na 1, jest flick i mamy bramkę kontaktową.
Teraz Frejo 1 na 1 ma 2 do 3. Broni.
Ale szkoda, że ta piłka poszła w dół, bo gdyby uderzył gdzieś troszkę wyżej, gdzieś trochę lepiej ją złapał. Kura, nie! Nie w takim momencie! Nie w takim momencie takie misy. Który pokazuje, że mimo, że to nie są najwyższe rangi w grze, mimo, że to nie są najlepsi gracze w Polsce, to potrafią zaskoczyć! Kura! Jest zagranie do mida, jest follow, ale Kura nie ma boosta i więc Frejo ma strzał pod poprzeczkę, jest gol!
Eminem. Frejo, Frejo. Mam bramkę.
Wyrównanie! Kura. Jest przebicie, teraz Kura z Reedem, jest zagranie, ale nie ma, Hogacz nie ma boosta.
Teraz Hogacz jeszcze może. Kura. Hogacz. Nie Hogacz.
Nie, Frejo!
Nie.
Frejo, nie!
Frejo. Nie. Jest sekunda.
Sekunda. Sekunda do końca.